Kopalnia zabytkowa Kruszca Srebra i Ołowiu w Tarnowskich Górach. Schodząc pod ziemię do kopalni zabytkowej Srebra, wkraczamy w świat, który ukształtował historię Tarnowskich Gór. To właśnie tutaj, w szesnastym wieku, odkryto bogate złoża srebra i ołowiu, które przyciągnęły górników, kupców i rzemieślników, dając początek miastu. Podziemna trasa prowadzi nas przez autentyczne wyrobiska, gdzie można zobaczyć, jak przez stulecia wydobywano kruszec, ręcznie, w trudzie i ciemności. W ciszy tuneli słychać echo dawnych czasów, a chłód ścian przypomina o ciężkiej pracy górników. Jedną z największych atrakcji jest spływ łodzią podziemną rzeką, który pozwala poczuć niezwykły klimat tego miejsca. Dziś kopalnia to nie tylko zabytek, ale i świadectwo determinacji ludzi, którzy przez wieki kształtowali Tarnowskie Góry, czyniąc je jednym z najważniejszych ośrodków górnictwa w Europie.
Masy.